Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. I dzisiaj w ramach jesiennej redakcji Telewizji Słupsk zabieramy Państwa do Słupskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, bo tutaj będziemy mówić o wydarzeniach, o imprezach, które już w listopadzie zostaną zorganizowane przez ośrodek. Będziemy Państwa zapraszać, zachęcać do aktywności fizycznej, ale także do udziału w wydarzeniach kulturalnych i nie tylko. Pozostańcie z nami.
Gospodyni, czyli Agnieszka Klimczak, dyrektorka Słupskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. My jesteśmy w siłowni, ale o siłowni w sumie nie będziemy rozmawiać, tylko o bieganiu, bo lada moment startuje bieg niepodległości, tradycyjny bieg niepodległości, który się będzie miał w centrum miasta.
Tak, rzeczywiście bardzo się cieszymy. Listopad jest takim miesiącem, kiedy możemy zorganizować taką naszą sztandarową imprezę, którą bardzo lubimy. To jest Bieg Niepodległości, 11 listopada, godzina 11:11. Start na bulwarach słupskich obok pierwszego liceum na Szarych Szeregów. Trasa poprowadzona będzie ulicami naszego miasta. Biegniemy w stronę bulwarów Sądowa, następnie w ulicę koło tramwaju słupskiego, dalej Sienkiewicza, całe Wojska Polskiego i dwie takie pętle łącznie 5 kilometrów. Trasa jest płaska ulicami miasta, więc do przebiegnięcia uważam dla każdego, a limit czasu jest na tyle duży, że każdy, kto chce spędzić troszeczkę inaczej ten dzień niepodległości, to ma taką szansę i nasza propozycja to jest aktywne spędzanie i świętowanie Święta Niepodległości. A dodatkowo...
Czy ja wejdę słowo, bo tam padło, że 5 km, ale to dwa razy 5 km, prawda?
Tak, dwa razy po 5 kilometrów, łącznie 10 kilometrów trasa. Ten rok, chciałabym to podkreślić, jest wyjątkowy ze względu na wojnę na Ukrainie, która wybuchła w lutym. W związku z tym, po pierwsze, chcemy nawiązać elementami flagi ukraińskiej na medalu i medal będzie miał elementy flagi ukraińskiej kolorów niebiesko-żółty. Chcielibyśmy również, aby obok hymnu polskiego zabrzmiał również hymn Ukrainy. Będzie to taki znak pojednania z narodem ukraińskim walczącym w trakcie wojny i myślę, że to będzie też miły gest w stronę również wielu osób z Ukrainy, które mieszkają akurat w Słupsku. Ich również zapraszamy przede wszystkim do zapisów.
Właśnie, biegną Ukraińcy czy nie? Mamy już...
Wiem, że jest zainteresowanie, jesteśmy też w kontakcie z grupą jedną społecznościową, która zrzesza bardzo dużo osób z Ukrainy, które są w Słupsku.
I zainteresowanie jest, oni zresztą biegali już wcześniej w innych też biegach, bo są od wielu lat w Słupsku, więc na pewno takie osoby będą zainteresowane i będą z nami również biegły.
A jak w ogóle wygląda sprawa zapisów? Mamy dużo chętnych, bo te biegi niepodległościowe cieszą się ogromną popularnością.
Tak, cieszą się, bo ja myślę tak, że jest to faktycznie inny sposób na spędzenie tego święta, a druga rzecz, jesteśmy już po takim sezonie imprez, których latem, wiosną jest bardzo, bardzo dużo i ten listopad jest już takim czasem, kiedy raczej jesteśmy na miejscu i staramy się po prostu być na tych imprezach tutaj w naszym regionie tylko. Limit osób do biegu, który mamy zgłoszony jako w pozwoleniu, to jest 500 osób. W tej chwili trwają zapisy, już prawie 300 osób zapisanych. Mam nadzieję, że dotrzemy do tej 500, że miejsc nie zabraknie, że będzie bardzo dużo osób, że będzie hucznie.
Jak się można zapisać? Bo to jest bardzo ważna sprawa.
Wszystkie informacje dotyczące zapisów są na naszej stronie internetowej sosirsłupsk.pl. Mamy wydarzenie utworzone na Facebooku, reklamujemy to wydarzenie, więc liczę na to, że każdy ma możliwość dotarcia. Informacje są również na stronie miasta. Jest to wydarzenie, które też przez nasze media miejskie jest również promowane i rozpowszechniane.
Bieg niepodległościowy ewidentnie jest to ważną imprezą listopadową, ale to nie jedyna impreza w ten weekend, właściwie jeszcze w październiku. Szachy zagoszczą w hali Gryfia.
Tak, staramy się zawsze też szukać takich innych możliwości dla innych jakby odbiorców, niekoniecznie tylko biegających albo nie tylko dla kibiców koszykówki. Szukać takich innych imprez, które mogłyby w naszych obiektach się odbywać. I stąd propozycja i bardzo mi miło, że zechciał z nami współpracować nowo powstały klub szachowy ze Słupska, który zrzesza coraz więcej osób i udało nam się sprowadzić do naszego miasta, do naszego obiektu, do hali Gryfia, Mistrzostwa Województwa Pomorskiego i jest to bardzo dobry, mam nadzieję, przedsmak tego, że może kiedyś będziemy mogli zorganizować Mistrzostwa Kraju. Takie mamy ambicje, mierzymy bardzo, bardzo wysoko, więc liczę na to, że piątek i sobota w najbliższy weekend to jest, sobota i niedziela, przepraszam, najbliższy weekend to jest właśnie Mistrzostwa Szachowe i zapraszamy do hali Gryfii do kibicowania.
Jest szansa, że te szachy będą gościły częściej w Gryfii, pomijając oczywiście Mistrzostwa Polski, na które czekamy oczywiście już teraz.
Jeśli chodzi o same jakby sekcje rozgrywkowe, to pewnie nie, ale na turnieje hala Gryfia jest bardzo dobrą halą, przez to też, że jest kompaktowa, niewielka i można takie imprezy w niej organizować. Jesteśmy przygotowani do tego i myślę, że wyjdzie fajna impreza i to jest po prostu pierwsza i nie ostatnia, która zagości na stałe w naszym kalendarzu.
Za naszymi plecami jest baner Delfin Indoor Triathlon. To kolejna impreza, teraz już bardzo taka wymagająca tężyzny fizycznej i także w listopadzie, jak widać po dacie 20.
Tak, rzeczywiście, kiedy wiosną tego roku pan prezes Tomasz Drzazgowski, prezes klubu sportowego Delfin, przyszedł i powiedział, że chce zorganizować indoor triathlon i połączyć to na pływalni i na hali Gryfia. Na początku spojrzałam, aż myślałam, że zażartował, ale rzeczywiście Zaczęliśmy rozmawiać, że warunki na obiekcie są bardzo dobre, żeby to zorganizować i coraz popularniejsze są imprezy tego typu indoor triathlon, ponieważ nie każdy ma odwagę pływać na otwartych wodach albo też jeździć rowerem w terenie. Często też pogoda jakby utrudnia to. To nie są może imprezy skierowane do stricte profesjonalistów, którzy biegają czy zmagają się w imprezach typu Ironman, ale być może, że jest to dobry początek do tego, żeby zacząć i spróbować swoich sił, zarówno w pływaniu, jak i w rowerach, oczywiście trenażerach, które będą umiejscowione na hali Gryfia. Sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie, to dopiero 20 listopad, więc na razie są takie sprawy organizacyjne.
Ale to troszeczkę byśmy tutaj może opowiedzieli. Będą pływać w basenie ile długości?
20 długości basenu, tak, 25-metrowego i następnie zawodnicy muszą przebiec na halę Gryfia, tam będzie strefa zmian i rowery treningowe i trenażery, czyli bieżnie.
Super się zapowiada, jestem bardzo sam ciekaw.
Tak.
Czyli co, my zapraszamy na tę imprezę, zwłaszcza Bieg Niepodległości, który już niebawem, triathlon także. I co, dziękuję bardzo za spotkanie.
I zapraszamy i również zachęcam do obserwowania naszego Facebooka i obserwowania naszych mediów społecznościowych. Bardzo dużo się dzieje, staramy się, żeby były coraz ciekawsze miejsca w Słupsku, organizowane imprezy i od tego jesteśmy.
Jak się przygotować między innymi do triathlonu, który już niebawem będzie zorganizowany między innymi przez Słupski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Porozmawiamy sobie z panią Ewą Malgrem-Szwedą. Pani Ewa jest trenerem personalnym i jeszcze
Instruktorem fitness i dużo takich innych prozdrowotnych spraw, które możemy u nas tutaj w Cobach na Sosirze, na Szczecińskiej mieć, realizować.
realizować, ale Cobach, odczarujmy.
COB, Centrum Odnowy Biologicznej, to jest skrót. Ogólnie przygotowując się do takiego biegu czy do innego rodzaju wysiłku fizycznego, my mamy na tym właśnie terenie tutaj u nas bardzo dużo rzeczy, które mogą pomóc w tym. Oprócz tego, że właśnie tu siłownia, gdzie to przygotowanie ciała jest podstawą, tak, czyli siła, mięśnie i tak dalej, to zaplecze cobowskie, czyli odnowy biologicznej, proponuje wiele, wiele rzeczy.
A co dokładnie?
To są wirówki lecznicze, czyli wanny, które odprężają, uruchamiają limfę i tak dalej, bicze wodne, które są jedyne w swoim rodzaju.
Odprężają pewnie.
Polecam gorąco zarówno paniom, jak i panom. Oraz światłoterapia, krioterapia, która jest najstarszą formą fizjoterapii w ogóle na świecie.
To pomaga w bólach, przy kontuzjach, przy gojeniu ran, przy skórne jakieś stany, gdzieś tam odrapania i tak dalej. Luminoterapia, no jest tego naprawdę całe mnóstwo, także gorąco polecam.
No właśnie, ale żeby skorzystać z tych wszystkich zabiegów, to trzeba mieć jakieś skierowanie, trzeba mieć jakiś kontakt z fizjoterapeutą, czy po prostu można przyjść i skorzystać?
Dysponujemy tutaj personelem wykwalifikowanym, także naprawdę śmiało. To są ceny porównawczo, to tak mogę porównać w tej chwili przy naszej inflacji do bochenka chleba.
Aha.
Czyli jeden zabieg, to nie jest jakaś ogromna, ludzie się obawiają, że to są duże kwoty.
Że ich nie stać po prostu.
Oczywiście nie, to każdego nawet naszego polskiego emeryta, który przyjdzie, stać na to, aby zafundować sobie taką chwilę dla siebie zdrowia.
A jak nie stać, no to tutaj popis dla rodziny, która może sprezentować chociażby.
Tak jest, są karnety, wychodzą taniej.
Zbliżają się Mikołajki, święta, okazji dużo.
Tak jest, jak najbardziej, jak najbardziej. Także to jest, jesteśmy otwarci na ludzi, zapraszamy gorąco, bo tak, jest.
Możliwości są, trzeba z nich korzystać. Ale powiedzmy jeszcze o tym miejscu, w którym się znajdujemy, o siłowni. Panowie już widzę tam z tyłu się przygotowują <laughs> do triatlonu.
Tak, siłownia jest kameralna, bo nie jest duża to siłownia. Jest to sprzęt praktycznie, z którego każdy może korzystać. W zależności od wieku, wiadomo, że to już osoba niepełnoletnia to pod opieką rodziców jak najbardziej lub też za ich zgodą. To po pierwsze, ale tu nie ma ograniczeń tak naprawdę. No, my jesteśmy, ja tu jestem taką, trzymam pieczę nad tym, żeby nikomu się krzywda nie stała, tak?
Nic nie stało.
Jestem pomocna, także nikt jak do mnie podejdzie, nie jest odsyłany. Ja tu jestem, jest koleżanka, która też również pomoże. Mamy do tego ludzie, którzy wykupują u nas, nasi klienci wykupują karnety na siłownię, karnety open. Mają możliwość korzystania z sauny. Mamy dni saunowe, o których nie wspomniałam. To są wtorki i piątki. Od godziny 17 do 20 sauna jest nagrzana i nasi klienci mają gratis, ci, którzy mają karnety open. A poza tym jednorazowe wejście, czyli takie z zewnątrz klient, który chciałby skorzystać z sauny, to jest 15 zł.
Też możliwość jest taka.
Oczywiście nie liczę, ile wejść ma na saunę, tak, tylko to jest to wejście, które płaci w danym dniu na wejście do sauny.
Takie pojedyncze. No to się siłownia kojarzy z mężczyznami. Zresztą w tej chwili widzę większość panów, ale myślę, że o poranku.
O poranku.
A panie?
Mhm. Również korzystają, zachęcam. Ja mówię, ja tu jestem panią, która jak najbardziej panie zachęca, bo teraz jest to bardzo modne na topie. Panie lubią ćwiczyć. I tu nie ma tak, że tutaj tylko i wyłącznie przychodzą panowie. Absolutnie. Mamy też wspaniałych seniorów, którzy z nami ćwiczą i na zajęciach, i tutaj na siłowni. Także no zapraszam bez zależności od wieku do nas. Jest miło, mamy fantastycznych ludzi. Naprawdę to tak jak mówię, że energię do siebie przyciągają.
Domowa atmosfera.
Tak jest, właśnie o to chodzi.
Kameralnie domowa atmosfera, ale oprócz tego macie zajęcia takie zorganizowane, grupowe, w których też można brać udział.
Właśnie o to chodzi. Tak, tak.
To kilka słów na ten temat.
Ja jestem instruktorem fitness, oprócz tego, że trenerem personalnym od wielu lat. I moim takim konikiem, kolokwialnie mówiąc, jest prozdrowotność, więc formy pilatesu, zdrowy kręgosłup.
Mhm.
Pomagam wielu ludziom wyjść ze schorzeń kręgosłupa naprawdę ćwiczeniami, wzmacniając te plecy, wzmacniając mięśnie głębokie brzucha.
Mhm.
Od wielu lat tak naprawdę i liczna grupa, ta grupa się zmienia, ale ćwiczymy na dużych piłkach, z małym sprzętem, z małymi piłeczkami, hantle.
Mhm.
Mięsień musi dźwigać, także mamy naprawdę, na te zajęcia w tej chwili przychodzą 18+.
Ja chyba widziałam w ogóle gdzieś zdjęcia i zdjęcia filmowe, że sala, bo to na terenie Gryfii, pełna, pełna.
Tak. U góry, tam gdzie odbywają się mecze. Tak, tak, 40 osób, naprawdę, więc jest to duża, duża powierzchnia i naprawdę tam wejdzie dużo osób. Nie ma ścisku, absolutnie.
Mhm, mhm,
Odległości są bezpieczne, tak żeby się nikt nie martwił, prawda?
mhm,
Wszystko mamy dezynfekowane. Wszystko zgodnie z zaleceniami, prawda?
mhm,
Także no gorąco zapraszam i polecam. Jesteśmy tutaj otwarci, z uśmiechem i pogodą ducha przyjmujemy do nas nowych klientów.
mhm. Czy okres jesienno-zimowy sprzyja właśnie temu, że się przenosimy z tej aktywności zewnętrznej, tak, plenerowej do właśnie takich miejsc?
Jak najbardziej. Jak najbardziej, jak najbardziej.
Mhm.
Wiadomo, że wzrasta wtedy frekwencja na siłowni, na zajęciach, więcej ludzi korzysta z odnowy biologicznej. To widać po prostu po statystykach tygodniowych, nawet tak zliczamy, jak to wygląda.
Mhm.
No,
A jest Pani też dietetykiem, podpowie Pani w razie czego, gdyby ktoś miał takie potrzeby.
tak, znaczy nie jestem dietetykiem w sensie stricto, fachowcem, ale mam na pewno wiedzę z dietetyki podstawową, czyli wiem, jak jeść, co jeść, w zależności od ćwiczeń i od tego, co jest potrzebne dla danego wysiłku.
Mhm. Mhm.
Dla biegaczy jestem bardzo pomocna, ponieważ no, w tym kierunku mnie kształcono.
Mhm.
Bo pan, który to robił, był biegaczem, więc jego konikiem było mówienie dużo o bieganiu.
Mhm. Jego konik to był. Mhm. Na ten temat.
Tak jest, także polecam, podpowiem.
Mhm. No to cóż, no, mhm. Wszystko na miejscu, wszystko na miejscu.
Tak jest.
Można się przygotowywać do różnego rodzaju zawodów, ale po prostu ćwiczyć dla siebie, dla swojego zdrowia, dla rzeźby ciała na przykład, prawda? Także serdecznie zachęcamy nie tylko mężczyzn, oczywiście panie również, ale jak się okazuje młodzież także pod opieką rodziców, za zgodą rodziców, ale takie możliwości są, no i odnowa biologiczna jak najbardziej.
Tak jest. Tak jest.
Zapraszamy, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.